Dolnośląscy himalaiści wybierają się do Nepalu w 40. rocznicę zdobycia najwyższego szczytu świata zimą przez Polaków. To będzie wyprawa sentymentalna. W pełnej gotowości jest samochód Jelcz, niemal identyczny jak ten z pierwszej wyprawy. Pojazd wyprodukowano prawie pół wieku temu.
A to jest tak naprawdę samochód legenda. Mamy tutaj nadzieję, wyjeżdżając w Himalaje w przyszłym roku, tym właśnie Jelczem, że powtórzymy wyczyn wielu uczestników z tamtych lat. Jest to, można powiedzieć, samochód, który pokonał wiele tysięcy kilometrów na wielu wyprawach, między innymi stąd z Jeleniej Góry w 1979 roku wyruszyła wyprawa na Annapurnę Południową, organizowana przez Sudecki Klub Wysokogórski. Tym autem jechało, proszę Państwa, 9 osób przez całą podróż. Druga grupa samolotowa dołączyła w innym okresie czasu.
Jelcz został dostarczony z wojska. Był to jelcz o całkiem innych kolorach, barwie, uszkodzony, układ hamulcowy wymagał naprawy, układ napędowy i wiele innych podzespołów mechanicznych. Też dużo pracy pochłonęła adaptacja, kolorystyka, wizualizacja. No, chcieliśmy się skupić na tym, żeby to jak najbardziej odzwierciedlało czasy, o których wspomniał Maciek i nawiązywało do tamtej historii. No jest to wyzwanie. Klimatyzacji nie ma, wspomagania nie ma, nie ma też ogrzewania dobrego. No trzeba się liczyć z tymi wszystkimi niedogodnościami i po prostu się zmierzyć z tym tematem.
Chłodny.